Cześć! Kontynuujemy naszą przygodę z angielskimi czasami. Dzisiaj opowiem Wam o czasie Present Continuous. Mam nadzieję, że znacie już Present Simple. Bardzo mi zależy, żebyście poznawali je w określonej kolejności, bo właśnie tak będziemy robić ćwiczenia. I koniecznie, jeżeli nie opanowaliście jeszcze w pełni poprzedniego czasu, to wróćcie do tego i tę wiedzę utrwalcie. Mam również nadzieję, że przed oglądaniem tego filmu sami spróbowaliście zajrzeć do teorii i sami spróbowaliście odpowiedzieć na te 7 pytań, które teraz widzicie na ekranie. Róbcie notatki samodzielnie i własne, bo to one naprawdę pomagają rzeczywiście skutecznie się uczyć. Czego się dzisiaj nauczymy? Czego dzisiaj się dowiemy? Dowiemy się, poznamy odpowiedzi na następujące pytania. Present Continuous. Jaki to czas? Czy to jest czas teraźniejszy, przeszły czy przyszły? Na jakie pytanie odpowiada? Jak tworzyć twierdzenia, pytania, przeczenia? Jakich okoliczników czasu w nim używamy i czym ten czas różni się od Present Simple? To ostatnie pytanie oczywiście fundamentalne. Zawsze będziemy się starać wskazywać te różnice, czym różnią się konkretne czasy, przypominając sobie poprzednie. No to co? Zaczynamy. Spójrzmy, to oczywiście drugi czas, który sobie poznajemy. Zobaczmy przykładowe zdanie. Przykładowe zdanie wygląda następująco. He is cleaning his house at the moment. Czyli on sprząta swój dom w tym momencie. Skoro w tym momencie, to myślę i sprząta dodatkowo, to myślę, że znacie już odpowiedź na to pytanie. To oczywiście czas teraźniejszy. Drugi czas teraźniejszy, który sobie poznajemy. Dla użytkownika języka polskiego to może być dziwne, jak to drugi czas teraźniejszy, przecież jest jeden. Angielski, jak już dowiedzieliście się z poprzedniego filmu, ma ich więcej, bo aż 4. Dlatego musimy się ich nauczyć rozpoznawać w oparciu o pewne bardziej szczegółowe parametry. Mianowicie, spójrzcie, ten czas odpowiada na pytanie, co robisz w tym momencie. I tutaj tak bardzo dosłownie. He is cleaning his house at the moment, czyli on sprząta swój dom w tym momencie. Jeżeli zobaczycie taki element w zdaniu, to będziecie wiedzieli, że to właśnie czas present continuous. Z kolei present simple, odpowiadając na pytanie siódme, różnił się tym, że on odpowiada na pytanie, co robisz zazwyczaj. Więc kiedy widzimy zdanie, które ma jakiś czasownik, czy chcielibyśmy powiedzieć zdanie, które jest w czasie teraźniejszym, to musimy się zastanowić, czy to zwyczaj, czy to w tym momencie i będziemy używać innego czasu w języku angielskim. Bardzo ważne, żeby to sobie zapamiętać. I te pytania, które pozwalają rozpoznawać czasy, rzeczywiście brać sobie do serca.
Przechodzimy dalej. Zobaczmy, jak się tworzy zdania twierdzące. W Present Simple ta konstrukcja była bardzo prosta, po prostu czasownik, w trzeciej osobie dodawaliśmy s-kę. Natomiast w Present Continuous, jak już widzicie, tych elementów jest trochę więcej. Nie będę Wam już wprowadzał oczywiście osoby, to już poznaliście. Natomiast tu, jak widzicie, tych składników jest trzy, a nie dwa. Obowiązkowym elementem jest forma to be i obowiązkowym elementem jest czasownik z końcówką ing. Zobaczcie, formę to be mam nadzieję, że znacie, a jeżeli nie, to sobie jeszcze przypomnijmy, jak to wygląda, czyli I am, you are, he, she, it is, a potem w liczbie mnogiej we, you, they are. To oczywiście trzeba bardzo dobrze znać. Od razu chciałem Was przestrzec przed pewnym błędem. Właśnie o formie to be przy tworzeniu zdań bardzo dużo osób zapomina, pamiętając o tym, że w tym czasie się dodaje ing do czasownika, ale forma to be już znika. Obydwa te elementy są konieczne i trzeba pamiętać, żeby je dodawać. I zobaczcie. Natomiast dobre wieści są takie, że tu te zdania różnią się, spójrzcie, wyłącznie tą formą to be. Forma ing dodana do czasownika jest zawsze taka sama, czyli zdania wyglądają następująco. I am cleaning, czyli ja sprzątam w tym momencie. You are cleaning, ty sprzątasz. He is cleaning, on sprząta. She is cleaning, ona sprząta. It is cleaning, to sprząta. We are cleaning, my sprzątamy. You are cleaning, wy sprzątacie i they are cleaning, czyli oni sprzątają. Jak widzicie, te zdania mogą mieć, te formy to be mogą mieć również takie krótkie formy. One są oczywiście pełnoprawne, charakterystyczne dla mowy potocznej, czy też dla stylu potocznego w piśmie. Także zobaczcie, jak one wyglądają. W ćwiczeniach oczywiście również ich będzie można sobie używać. Jak tworzyć pytania z kolei? W Present Simple używaliśmy specjalnego operatora, czyli operatora do albo does, nie dodawaliśmy już tam końcówki s. Z kolei tworzenie pytań w Present Continuous jest rzeczywiście prostsze tak naprawdę niż w Present Simple, bo wystarczy dokonać tak zwanej inwersji, techniczne słowo, natomiast chodzi o przestawienie elementów. Spójrzcie, mamy zdania po lewej stronie I am cleaning, you are cleaning, he is, she is, it is i tak dalej, i tak dalej. A żeby utworzyć pytanie, wystarczy formę to be przesunąć przed osobę, na początek. Przed osobą forma to be i już mamy pytanie. Zobaczcie.
Am I cleaning, czyli czy ja sprzątam. Are you cleaning, czy ty sprzątasz. Is he cleaning, czy on sprząta. Is she cleaning, czy ona sprząta i tak dalej. Is it cleaning, are we cleaning, are you cleaning, are they cleaning. Tak tworzy się pytania. Przestawiamy formę to be przed osobę. Przeczenia? Jeszcze prostsze. Po prostu dodamy not po formie to be. I am not cleaning, you are not cleaning, he is not cleaning, she is not cleaning, it is not cleaning, we are not cleaning, you are not cleaning i they are not cleaning. Te przeczenia również mają krótkie formy. Spójrzcie, jak one wyglądają. I'm not, aren't, isn't to są krótkie formy przeczeń. Wiecie, jak tworzyć zdania twierdzące, wiecie, jak tworzyć pytania, wiecie, jak tworzyć przeczenia i wiecie, czym ten czas różni się od czasu present simple. Czego jeszcze powinniśmy się dowiedzieć? Jeszcze spójrzmy sobie na kilka przykładów zdań i okoliczników czasu, po to, żebyście trochę lepiej poczuli ten czas i bardziej kompetentnie go rozpoznawali, bo przecież rozpoznamy go nie tylko po at the moment, ale także po innych formach. Na przykład Sue is driving a car now. Sue prowadzi teraz samochód. Now to oczywiście to samo co at the moment. I'm talking to Ben at the moment. W tym momencie rozmawiam z Benem. He is just watching TV. On właśnie ogląda telewizję. Czyli zobaczcie, now, at the moment, just to będą te charakterystyczne elementy. I nieco rzadziej stosowane, ale również możliwe. They are currently working in the city center. Obecnie pracują w centrum. This month I'm preparing for my final exam. W tym miesiącu przygotowuję się do egzaminu końcowego. Czy też we are serving many clients these days. Obecnie obsługujemy dużo klientów. Zobaczcie, że to też te trzy kolejne zdania wskazują na nieco inne użycie. Te pierwsze dzieją się faktycznie w momencie mówienia, a te wskazują na jakiś tymczasowy proces. Coś, co dzieje się, ale niekoniecznie teraz. Zobaczcie, w tym miesiącu przygotowuję się do egzaminu końcowego, to znaczy zazwyczaj się nie przygotowuję, ale w tym miesiącu tak, chociaż teraz akurat być może jestem po prostu w kawiarni z przyjaciółmi. Także takie zdania również mogą się, można rzeczywiście używać present continuous do tworzenia takich zdań. No to co? Wszystko już, słuchajcie, wiemy. Pamiętamy, że używamy formy to be i czasownika z ingiem. To pierwszy czas z ingiem, który poznajemy, ale na pewno nie ostatni. Wiemy, że tworzenie pytań po prostu przez przestawienie elementów. Wiemy, że tworzenie przeczeń przez po prostu dodanie not po formie to be. I wiemy, czym ten czas się różni. W tym momencie, a nie zazwyczaj. No to co? Czas na pierwszą kartę pracy.
Powodzenia i do zobaczenia w następnym spotkaniu.